Cześć, z tej strony Papa Freddy. Dzisiaj nagrywam bez kamerki i dzisiaj przygotowałem dla Was, yy, tak jak zawsze, parkura w Minecrafcie. Już go yy, ściągnąłem i tutaj mamy światów, tylko czy ja go w ogóle ściągnąłem? Czy to było to? Nie wiadomo. Czy my tu byliśmy? Chyba nie. Nie wiem skąd tego parkura. Tak, to jest ten parkur, którego przed chwilą ściągnąłem. I powiem wam, e, jeśli pod tym filmem będzie pięć łapek w górę, wstawiam od razu następny filmik z albo y, Marteło, albo z następnym parkurem. Więc zapraszam do oglądania. Tutaj mamy, ja już wam mówię, że ja nie jestem dobry w parkurze, więc pewnie za chwilę zginę. A nie mówiłem. Więc żebyście się nie zdziwili, że będę co chwilę ginął. Bo to jest u mnie normalne. Jeszcze raz. O, ja to kliknąłem. Więc pięć łapek w górę i następny filmik. Nie wierzę. Nie wierzę. I postaram się shadersy jakieś zrobić tutaj nam. Jakieś fajne. Postaram się shadersy nam zrobić. Jakieś fajne, ładne. Tylko będzie trudno mi znaleźć jakieś shadersy na tą wersję, bo to jest tak, nie wiem, chyba najnowsze, nie wiem. Ja tam się nie znam na wersjach Minecrafta. Więc zobaczymy. <laughs> Ej, no, tego nie da rady przejść. Wychodzimy stąd. E, bardzo was przepraszam, ale szybko ściągnę tylko mapkę, to e, nic się nie stanie, jak ją szybko ściągnę. Ale teraz szukamy jakiegoś parkuru. Tu mamy jakiś parkour. O, i to jest chyba o wiele lepsze.
Więc wchodzimy, odcinek trwa już trzy minuty, będzie trwał z piętnaście minut. Tak zakładam. Zawsze były na samym dole te parkury i tak chyba teraz też jestem. Że na samym dole był ten parkur. A nie wiem, czemu tamten był wyżej. Dobrze, tutaj. Teraz w którą stronę ja mam iść? Map info. A nie, tylko jedna strona jest dobra. Ha. Powolutku. O, nic nawet nawet nie stało, wow. Powoli. Łatwy ten parkour. Coś. Przepraszam, użyję tak jakby cheatów, nie wiem, co to jest, bo sobie zrobię dzień bardziej. Tak. I będę nagrywał też multiplayer, ale jak widać cały czas mnie wywalało. E. O! Przepraszam was bardzo, bardzo was przepraszam, bo telefon mi spadł i w coś weszłem, ale nic się nie stało. Jak to się mówi? Czemu ja nie umiem skakać? Powiedzcie mi. Nie, no teraz to jeszcze przeskoczyłem. Więc musicie robić pięć łapek w górę, bo jak nie dobijecie pięciu łapek w górę, to nie będzie następnego filmu na moim kanale. Muszą być pięć albo i więcej, ale jak zobaczę, że będą już pięć łapek w górę, to yy, no po prostu wstawiam odcinek. W ten sam dzień, kiedy wbijecie pięć łapek w górę, na przykład za dwa dni wbijecie pięć łapek w górę, to właśnie w ten dzień, jeżeli zobaczycie, że są pięć łapek w górę, to od razu nagrywam film, chociaż ja zawsze robię sobie filmy zazwyczaj na zapasy, ale to robię film, ale myślałem, że przegram. Wow, teraz nie mogę tego skusić. No i wiecie, o co chodzi. Nie wierzę. Tak daleko być, tak być daleko.
Nie obchodzi mnie to, ja będę grał. To ja tam w ogóle teraz doskoczę. Jej. Pięknie. Paweł cheater w Minecrafcie zniszczył klocek, którego nie powinien niszczyć. A teraz i tak tego tak nawet nie umiem przejść. Cofnij się. Poka- pokażę wam, to wygląda z góry, to wam pokażę, ale za chwilę tutaj się wracamy, żeby nie było, że e, cheatuję takie różne rzeczy. Tylko wam pokażę, jakie to jest duże. No właśnie. A dopiero na drugim poziomie. I czemu zginęłem? Staliśmy o na tym. Chyba życie mi się regeneruje, więc się nie martwcie o mnie. Bo po to się o Pawła martwić. Więc shadersy spróbuję jakieś fajne shadersy ściągnąć. I mam nadzieję, że niedługo właśnie będę miał komputer i będę nagrywał na komputerze. A tam na pewno już będą shadersy. Jak będzie Minecraft. I chyba w następnym odcinku będziemy dokończać ten parkour oto. Ja się zrobiłem po prostu za długo. Żartuję, muszę się teraz cofnąć. Gdzieś na ten klocek. O. Nie no! Jak ja nie cierpię przegrywać. Teraz spokojnie, Paweł. Spokojnie, papa, papa. Spokojnie, teraz chwilę spokoju. Udało się. I ostatni raz. Udało się. Teraz tylko tam doskoczyć. Nie wierzę. Teraz na szybko ja chcę to przejść, ale chyba tak nie da rady. Bo po co?
Nie wiem, co zrobię. Poniszczyłem. Wszystko poniszczyłem, to teraz muszę to naprawić. Patrzcie. Co my zrobimy. Tu, ale to się, to się liczy. Jak... Au. No bo ja tak blisko byłem, no... Mm, no wiecie, o co chodzi. Za blisko byłem, żeby nie szlitować tego. Moja mama się pyta, o którym obiad. Dobrze! Moja mama mnie woła po buraczki. Nie wiem. A co to jest na końcu? Gratulacje? A dobra. Mama już mnie woła po buraczki, więc chyba odcinek już trwa dziesięć minut. Sobie ustaniemy na tym ładnym balkoniku. Tak jakby. Więc pa- do następnego odcinka z parkouru w Minecraft.